No i tutaj prawo. O, zobacz.
O, właśnie.
A ten co robi?
Próbuję wjechać.
Andrzej!
Andrzej, ty się zadej! O,
Macie coś tam na dole?
Andrzej, bo sklinujesz tą furę.
dobrze, Andrzej. Ta, próbuję pan wjechać. Pracownik Grub Sixa.
Przyjął, zjeżdżamy na dół.
Oj, nie chuja, Andrzej.
No, zaraz chyba będzie dmuchane. Andrzej chyba dzisiaj klapnął sobie w poniedziałek.
Andrzej!
Chyba coś było.
O, zobacz, patrz. Ale się zadaje, jakby przyczepę ciągnął człowieku.
O, wjechał. No ta.
<laughs>
Co najmniej dwie Niemki z przeżytem.
No to ja tu widzę zjazd jakiś rodzinny.
O, proszę, no.
Tu trzeba porządek zrobić.
Ty, co jest grane? Aż ty?
No, Andrzej, spokojnie, nie denerwuj się. Co oznacza to pod mikrofonem? Nad mikrofonem. To jest ten, to jest stres. Andrzej, Andrzej!
Stój tym, kurwa!
Andrzej, ty jesteś chory, kurwa, co ty robisz?
Andrzej, wysiadaj, bo kurwa pijany w pracy jesteś, no.
No i teraz patrzcie. Kurwa, o Jezus, on ma SMG!
Czemu wy go wywalacie? Jak chciał jechać, to niech jedzie, no. Paruwa!
Ała!
SMG wyciągnął!
Co wy robicie?
Jak SMG wyciągnął?
SMG wyciągnął!
Ej, co jest?
No i zawału dostał, szefie, no.
Co wy robicie?
On mierzył do parówy z SMG!
No bo go wyjebał z pojazdu, no to się
No
No bo chciał mnie
dziwicie?
ale kurwa, z SMG?
rozjechać.
Może chciał jechać, no to niech jedzie, no a wy go wypierdalacie z auta. O co tu chodzi?
Andrzej, co ci jest?
To ja odholuję.
Andrzej!
Andrzej, wstawaj! Andrzej!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
A co? Co się dzieje?
Kadet za chwilę z poradnią pojedzie później na patrol.
No ja mam cię puścić samemu.
No dobra.
Dobra, bieremy go.
A co szef robi? Spotkanie znowu jakieś?
O Jezus.
Spokojnie.
Ja jestem dzisiaj jakiś nerwowy. Daj spokój.
Jak każdy chyba.
Jakąś tą herbatę z sosem trzeba.
Odmawiam, nie.
Herbaty z brzozy. Jeszcze pół godziny mam z tym. Bo ja co godzinę zmieniam patrol Paldera dzisiaj.
Czym? Aha.
No, od poniedziałku miałem tak zacząć. I tak zacząłem. Znaczy jeden jest stały, a kadeci są lotki, nie?
Aha.
No.
No, całkiem spoko pomysł.
A temu to się chyba coś pojebało. A już go nie dogonimy. Na pobocze zapraszam kierowcę.
Dzień doberek.
Na pobocze zapraszamy.
O kurwa, to on, szefie.
To.
No, Menel.
Jak?
No tak.
A skąd on ma samochód? A ty co?
O!
Sobie żarty robi.
Stój, bandyto!
Ty, to co ty? No kurwa.
Stój, stój, dziadek! Iść! Iść!
Ja tu z dołu patrzę.
Zostaw mnie.
Dziadek, stój! Dziadek! Chodzisz czy ci pomóc? Schodzisz czy ci pomóc? No i co jest z tobą? Czemu uciekasz?
Nie wiem.
No i teraz jesteś zatrzymany i zakuty.
Tak to ma wiedzieć.
No co
Ej, patrz!
42 do 60.
Jaka laska.
Co? Nie ma. O kurwa.
O, iść! Przewróciłem się! No zobacz, co robi. Chodź na dół. O, wypierdolił się. <laughs>
No pięknie, pięknie.
Było ci to potrzebne?
Nawet się nie ruszaj, nawet się nie ruszaj, ty gagatku. No i co jest z tobą?
Moja rzepka.
No, rzepka.
Dobrze, nie łękotka.
Przeszukuję cię.
Idę samochód sprawdzę.
Co masz przy sobie niebezpiecznego, że uciekasz?
Kastet.
Uuuu, kodeinka.
Jakie kodeina?
No proszę.
To są moje tabletki.
Na co tabletki?
Jakie?
Na Alzheimera.
Na Alzheimera.
Zabiorę ci coś, co cię zaboli. Czyli 36 butelek spirytusu. <laughs>
Nie.
O.
Nie.
Potrzebujesz wsparcia medycznego?
Potrzebuję. Rzepka mi przeskoczyła.
Ja szefie teraz nie umiem wezwać.
Biuro szeryfa do IMS.
IMS zgłasza.
Że jak go do radiowozu weźmiemy, to zasproci.
Potrzebna jedna jednostka do pana Menela. Przeskoczyła mu rzepka w łokciu. Wysyłam GPRS-a.
Jednostka w drodze.
A przewieziecie mnie furą?
No, na pewno. I co jeszcze?
Gdzie, kurwa? Kiedy ty się ostatni raz mył?
To Franek co zdjęcia robi, kurwa?
Wczoraj.
<laughs> Franek też jest agent, widzę.
To, że nóż... Ej, ustalmy jedno.
A pranie kiedy było ostatni raz?
To, że mam brudne ciuchy, to nie znaczy, że się nie myję.
Aha.
To prawda.
Ale samochód to chyba nie do pana należy.
No właśnie. No w łokciu miała być.
Przynajmniej jest...
Nie wiem.
No a ja wiem, bo sprawdziłem.
Dycha tak zawsze mówi.
Samochód czysty od środka.
To ja stratny jestem.
Słuchaj, maleńki. Jesteś teraz po prostu zatrzymany i masz prawo zachować i milczenie, i w ogóle wszystko, i wszystko w ogóle masz prawo zachować.
Dobra, odholuję ten pojazd.
Dobra.
No ja wiesz, że mogę wszystko. Jesteś Bogiem, uświadom to sobie.
No i zabieramy ci to, co jest ci potrzebne do życia, czyli spirytus.
Ej, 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 ale whiskacza w kieszeni mi zostaw.
Nie. O kurwa.
Zostaw.
Przecież dopiero 35 minut jadę. Jedzie ten IMS, czy nie jedzie?
A wysłałeś im jeep, tata?
Jedzie, jedzie.
No. Na chwilę obecną to tutaj będę formował jednostkę GROM. O! O!
Nie mylić ze złom.
A pan? To co?
Proszę cię, proszę cię, dobrodzieju.
Co?
Dobro, ja nie dobrodziej tu stoi.
A nie, kurwa, a nie. To taki dziwny przypadek i zbieg okoliczności.
<laughs>
Proszę cię, bo mi mówią, że rekrutacja za miesiąc dopiero. Panie szefu, to pan jest, tak? Juan Pablo Pisicela.
A pan to jest kto znowu?
Ja jestem Bazylius Kwieków.
Bazylius Kwiekus?
Bazylius Piekus, tak się przedstawia.
Tak, Bazyl mi mówią, koledzy i znajomi.
Aha, aha.
Także, o, możecie tak mówić, panowie. Ja tutaj byłem złożyć pochwałę, no i chciałem się zapytać w sprawie rekrutacji, bo, no, że tak powiem, tutaj przedstawiłem już temu panu kadetowi całą sytuację. No kurczę, karierę rzuciłem, żeby tu dołączyć.
Tak, to prawda, była.
Jaką karierę?
A no to już bym poprosił, może mogę wysłać zdjęcie jakieś z gazetki, mam tam wycinek, a mogę poprosić telefon?
No, może pan wysłać.
Znaczy numerek?
Mój numerek?
Tak.
A do jakich celów będzie wykorzystywany mój numer?
No bo mam zdjęcie wycinka z gazety.
949055.
949055, tak?
Tak. Jakiś perfum panu dać może? Mam małe flakoniki.
Ej, a chętnie. A jakie ma pan na przykład zapaszki?
Jean-Michel Jarre.
Status pierwszy po drugim.
A pierdolę, co to jest?
No wycinek z gazety.
No to?
<laughs>
A to akurat prawda jest, proszę pana.
No wygięło Andrzeja, no, po dykcie.
Ja mogę to zaprezentować. Trening.
Albańczyk najlepszym sprinterem, reprezentant Albanii Bazylius Kwiekus zdobył złoty medal olimpijski w biegu na 100 metrów wynikiem 9 sekund ustanowił nowy rekord kontynentu.
Proszę tylko zobaczyć. Akurat teraz jest problem, bo kuleję. Ale jak już dojdę do siebie, to mogę panu zaprezentować.
Aha.
Jestem szybki, bystry.
A kwity na obywatelstwo tutaj na pobyt pan ma?
Ale przecież to nie jesteś ty!
A co ty myślisz? To jestem ja.
Na tym zdjęciu. No gdzie?
To jestem ja.
No gdzie?
Już zdejmuję okulary. Bagno.
Co bagno?
No to ja jestem, przecież. No co pan?
Co bagno?
Że co, taki pseudonim operacyjny, Bagno, czy o co chodzi?
Bagno?
Tak, tak na mnie mówili koledzy z kadry.
03 plus 1, 7, 6, group 6
Bagno.
No tak,
Jason
Ta jest.
na 6, 8.
plus 1 również.
takim dziwnym przypadkiem, nie wiem. Nie wiem, o co z tym chodziło.
Panie Bazylia,
Tak jest.
musi mi dać pan parę dni, bo ja muszę kadetów awansować, tych co już są, żeby się slot zrobił.
Już może
Nie ma problemu, to ja proponuję na przykład tego tutaj pana Stone, numer odznaki 84, właśnie tutaj pochwałę do tego pana Pan Paruwa jest, prawda?
Jak mnie nazwałeś?
Do tego pana tutaj składałem pochwałę, ponieważ spadłem z wysokości, no tak na oko będzie z 1,5 metra i złamałem albo zwichnąłem kostkę, jeszcze nie wiadomo.
<laughs> No, no. Tak. 100 metrów. Okej. 1,5 metra pan spadł i kliknął pan kostkę.
Kostkę zwichłem, tak. I ten oto kadet tutaj, który ma odznakę 84, udzielił mi fantastycznej pomocy.
Aha.
Po prostu jestem naprawdę bardzo nią zaskoczony.
Aha. Mhm.
Cała pochwała jest spisana tutaj, pan pisał wszystkie moje słowa.
Aha.
Napisałem?
Dobra. O kurwa, brzeg łowimy? Czekaj, czekaj.
No, kraby lądowe.
Najlepsze karpy są na brzegu.
Oj.
Może jakieś przynęty można zakupić?
Ktoś tu łazi tu ktoś.
No dwóch typów się kręci. Jeden wszedł do środka, drugi wyszedł i odjechał.
O no.
Tym czerwonym.
Jeden ma hawajską tą. Czule.
Ale zamaskowani nawet, nie ma co zrobić.
Stasiek, bo ja żem tu widział, że pan w czerwonym komecie już odjechał.
No, no, no.
Był w środku, wziął towar i pojechał zawieźć, kurwa.
Ale zobacz, zobacz, zobacz.
A,
Czerwone się unosi.
no tak.
Słuchaj, ja się śmiałem do tego, żebyśmy weszli. Mówię, panowie, czy to jest ten sklep z przynętami na ryby?
Mówisz?
No.
Bo tutaj dobre, słyszałem, przynęty na karasie sprzedają.
Czy to lewe dżownice, kurwa?
Ty, lecimy?
Boże. Chcesz, to możemy.
Że oni nas rozpierdolą nas, jak tam wejdziemy.
Rozpierdolą nas.
Ale to tam chemicy siedzą, moim zdaniem.
<gasps> Mam pomysł, chodźcie.
To ty, o.
Słyszysz? Tu coś cyka.
To gnom z dupy syka.
Zoba, zoba. Zoba, pornografia. Podzięce dla dobrych ludzi mam.
O, pięknie.
Kto tak cyka tutaj? Chodźcie zobaczyć tu.
Ale tu kopci, zobacz.
Oni już tam są. <laughs> A my to sami, kurwa. Pierdalamy.
Kurwa, na chuj ten rower tutaj.
Co ty żeś odpalił, kurwa?
No, kurwa, bęben jebany.
To się kręci?
Tam się składniki wrzuca.
Gdzie? Tu?
Do bębna chyba, no.
Ja pierdolę.
Co jest?
A to, człowiek.
Kurwa, Marvin.
O ja pierdolę.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Dobra, dowodzik tu dajcie te. Uruchom maszynę, o co tu chodzi?
Kurwa, ten co robi?
Gotujemy.
Bigos?
No.
Ja pierdolę, tu jest ale gnój.
Co jest?
Można uzupełnić.
Wdychajcie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Co tam wkładasz, Janeczku?
Ryby coś mi gotowali.
Pewnie to trzeba zapamiętać.
Pilnuj kurwa.
A.
To jest forteca nie do zdobycia.
Kurwa mać.
A czemu byście tu przyjechali?
Zdjęcia róbcie, róbcie zdjęcia.
Ja mam wszystkie zdjęcia już zrobione.
Spierdalamy, spierdalamy. Ja myślałem, że tam grochówka się gotuje.
Czekajcie, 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 czekajcie.
Gdzie tym rowerem będziesz wyjeżdżał?
Czekajcie, zostawimy niespodziankę.
Dobra.
Napisz im na ścianie, my tu byli, wędkarze.
Czekaj. Jadę kurwa na plecy.
Ty właśnie. Ty właśnie.
No.
Przecież, kurwa, on ma tu saszetkę. Zobacz, czy tam nic nie ma.
Idę.
Co jest?
W ogóle. No nie, nie.